Cześć, Tomek po tej stronie z Mototronik. Kolejna realizacja. Dzisiaj pracujemy z samochodem marki Volkswagen, Volkswagen Golf 7, odmiana wariant. 2 litry TDI, 150 koni, silnik o oznaczeniu CRBC w połączeniu z sześciobiegową automatyczną skrzynią biegów. Klient dostarczył nam samochód na wystrojenie silnika na poziomie Stage 1. Dodatkowo jakieś drobne rzeczy serwisowe na warsztacie. Kończymy z bardzo fajnym wynikiem. No i tak postanowiłem, że zostawimy taki lekki smaczek. Prawie 200 koni ze 150-konnego CRBC. Jak widzicie, bardzo zdrowa seria, 157 koni i 333 Nm. Producent deklaruje 150 koni i 320 Nm. Wykonałem 4 pomiary seryjnej mocy, które się pokrywały, więc mamy do czynienia naprawdę ze zdrową jednostką. Po drugiej modyfikacji oprogramowania, po drugiej korekcie uzyskałem 199 koni i 427 Nm, co nam daje 42 konie przyrostu oraz 94 Nm. Trzeba przyznać, że samochód na drodze zdecydowanie będzie lepiej przyspieszał, będzie bardziej dynamiczniejszy, na pewno będzie bardziej ekonomiczniejszy, bo na pewno spalanie spadnie przynajmniej 1 litr. Tak więc nic tylko jeździć takim Golfem. Zapraszam na modyfikację do firmy Mototronik i do zobaczenia przy kolejnych realizacjach. Trzymajcie się gorąco, hej!